Cześć. Dzisiejszy materiał powinienem nazwać naelektryzowany multimetr V640. To, co widzicie na Waszych ekranach, to jest mój własny, prywatny miernik, który często gdzieś tam w prawym Waszym górnym rogu mogliście i mieliście okazję oglądać. Jak to w życiu bywa, szewc bez butów chodzi. Jakiś czas temu zauważyłem, że ten miernik przestał poprawnie funkcjonować, zachowywał się bardzo dziwnie. Po wyjęciu już w zasadzie zasobnika z bateriami, sprawa wydawała się jasna. Niestety wylała bateria 1,5V, doprowadzając do spustoszenia wewnątrz tego multimetru. Nie wiem, jak to się stało, ale poza tym, że wylała, oczywiście skorodowały blaszki, styki, to jeszcze musiała wydzielać z siebie jakieś opary, które doprowadziły do tego, iż wnętrze tego miernika nie wyglądało zbyt fajnie. Ciekawe jest to, że wewnątrz teoretycznie jest taka gumka, która nam uszczelnia, rozdziela komorę, nazwijmy to bateryjną, od komory reszty miernika. Niestety te opary gdzieś tam znalazły sobie ujście. Po wymyciu, kilkukrotnym wyczyszczeniu, rozebraniu przełącznika zakresów, wyczyszczeniu wszystkich pól, styków, przejrzenia całości i przy okazji wyczyszczeniu front panela i wskaźnika, albo raczej szybki, okazało się, iż miernik jest bardzo czuły na elektrostatykę. Do tego stopnia, że nawet w momencie, kiedy był wyłączony, to przejechanie ręką w ten sposób powodowała, że wskazówka potrafiła się wychylić w dowolne miejsce. Oczywiście z tak zwanym opadaniem wskazówki do punktu zerowego również był problem. Skubana nie chciała ustawić się w pozycji zerowej. Przez jakiś czas czekałem, aż gdzieś tam te ładunki odpłyną, tak aby jakokolwiek można było z niego korzystać, no ale przyszła pora, żeby zrobić z tym porządek. Szukając gdzieś informacji w sieci, dostałem informację, iż oczywiście wymyj, wyczyść szybkę, zrób jeszcze raz ponownie mycie wszystkiego, obejrzyj warstwę, powiedzmy taką napyloną wewnątrz obudowy, która teoretycznie ma, powiedzmy w cudzysłowie, działać jak klatka Faradaya, ma to wszystko ekranować. Warstwa ta często ulega starciu przy nieumiejętnym myciu, czyszczeniu. Tutaj ta warstwa na tym multimetrze jako tako jeszcze istnieje. No, w każdym razie ktoś poradził, że można spróbować użyć płynu antyelektrostatycznego. Zatem dzisiaj przyszła pora, żeby wypróbować tą poradę. Zakupiłem sobie taki płyn, to nie jest żadna reklama i Po zdemontowaniu miernika tylną obudowę z zewnątrz tym płynem spsikałem, wytarłem jakąś tam szmatką. Podobnie zdemontowałem osłonę, tą z plexiglasu ustroju. No i tą blaszkę również wyczyściłem przy pomocy tego płynu. Jaki tego jest efekt? No, zobaczcie, już z miernika można korzystać. Pozwólcie, że wyzeruję, albo raczej zrobię 0 DC i przy okazji sprawdzimy, jak ten miernik zachowuje się na przyzwartych końcówkach pomiarowych. Idealny multimetr V640 podczas przełączania przełącznika zakresów powinna wskazówka stać praktycznie na zerze. Oczywiście czasami jest tak, że ona wykona jakiś mały ruch w górę lub w dół, wróci na swoją pozycję, ale w idealnym mierniku wskazówka praktycznie powinna stać na zerze. Jak widzicie, minimalnie się gibnęła. Jak widać na załączonym obrazku. Nie jest źle. Przy przełączaniu przełącznikiem zakresów ta wskazówka w momencie, kiedy to wszystko było powiedzmy naelektryzowane, potrafiła robić różne cuda. Żeby nie było, że miernik jest niesprawny, to tak na Waszych oczach podłączę baterię. Powinienem to zacząć od 15 V, 9V, która jest dosyć mocno zużyta. Jak możecie zauważyć, na zakresie 15 V mamy powiedzmy 6 V. Mniej więcej. Oczywiście Wy widzicie to troszeczkę inaczej, kwestia tak zwanego błędu paralaksy, ale jak możecie zauważyć na załączonym obrazku, miernik działa. Sprawdźmy, tak jak to robiłem wcześniej. Widać płyn antyelektrostatyczny wykonał robotę. Cóż więcej chcieć? Nic. Mam nadzieję, że ten materiał komuś pomoże, komuś, kto będzie borykał się z podobnym problemem, z jakim borykałem się ja. To wszystko w dzisiejszym materiale. Pozdrawiam Was, cześć, do innych odcinków.